Pojawiły się jakieś nowe wątki, nowe problemy, nowe pytania, z którymi pan się wcześniej nie spotkał?
To znaczy generalnie zaskoczenia nie było tu jakiegoś specjalnego, bo te tematy już sygnalizowaliśmy na poprzednim spotkaniu, wtedy jak, jak ta ustawa jeszcze tam albo weszła w życie, albo miała wejść w życie, nie? Czyli to były takie raz przymiarki, poza tym nie było jeszcze praktyki. Teraz okazuje się, że praktyka stała się bardziej bolesna niż nawet przewidywaliśmy wtedy. No tutaj przewijał się temat karania wykonawców za nieuzupełnienie dokumentów w sytuacji, gdy wykonawcy w ogóle nie mają szans na wygranie w postępowaniu, są tam piąty, szósty, siódmy, ósmy, a obowiązek uzupełnienia dokumentów oczywiście dotyczy w takim samym stopniu jak tego pierwszego, nie? Czy inaczej mówiąc, jeżeli wykonawca nie uzupełnia przy już różnym orzecznictwie na ten sam temat, to po prostu jest karany za to, że się ośmielił y, ubiegać o zamówienie publiczne, wiedząc, że nie spełnia warunku, nie? Także w ten sposób ten temat wygląda.
A jak z protestem? Dobrze, że został wycofany, czy nie do końca dobrze?
W moim przekonaniu nie. Wiele spraw się załatwiało protestami i to było yy, po prostu po, pozwalało na naprawienie procedury przez zamawiającego. Natomiast w tej chwili yy, odwołanie yy, to już jest kwestia yy, dużego zabiegu, bo to jest raz wykonawcom kłopot, trzeba wpis wnieść, nie? Dalej czas w rozpatrzeniu odwołania przez K I O, a praktycznie to dawno można było załatwić to tak, jak, jak, jak załatwiano kiedyś, nie? Także z tej chyba idei skrócenia procedury nic nie wyszło. Jednak to nie było najlepsze rozwiązanie, wydaje się, w praktyce.
Czy nowelizacja ostatnia bardziej pomogła zamawiającym czy wykonawcom? Kto zyskał? Kto stracił?
To znaczy zawsze się mówi w ten sposób, jak nikt nie zyskał, to dobra nowelizacja, nie? Ale czy dobra? Myślę, że ta ostatnia nowelizacja zdecydowanie preferuje wykonawców. Są rozwiązania, tak, z poprzednich nowelizacji wynikało, że rozwiązania ustawowe miały zapobiegać zmowie wykonawców, nie? Ewentualnie wykonawcy mieli być karani za, za to, że po prostu działaliby na szkodę, na szkodę, proszę pani, zającego. Natomiast po nowelizacji ten temat zupełnie inaczej wygląda, ponieważ wiele przepisów jest takich właśnie, które kiedyś miały, że tak powiem, utrudniać tego typu działanie, natomiast w tej chwili wręcz tak jakby stworzono mechanizm ułatwiający sprawy. Następną sprawą w tym zakresie oczywiście to jest kwestia, że tak powiem, poprawienia ustawy rozporządzeniem.